Kochani, w dzisiejszym odcinku cały dzień Natana. Mam chrypę, więc mam inny głos, ale możecie to nie słyszeć. A więc zacznijmy. I chociaż chcę mieć 5 łapek w górę, chociaż 5. Błagam was. A więc zaczynajmy. Dobra, nie widzicie, więc sobie będę siedzieć tu. Zgasam tą lampkę, bo mnie wkurza. Jezus, fifka no. Znaczy, jak to piesony, a to nie jest. Dobra, co by to obejrzeć? Może bajkę. O, kocham tę bajkę. A to Natan w ciągu dnia nawet ogląda. Dopiero co wstał, ale już ogląda. A, chodź. Gdzie mam mój szampon? Poczekam. Gdzie pójdę poszukać? Okej, mam. No nie płacz. Chodź. Okej. No to fifka. Przepraszam was, pies obok mnie ciągle chodzi. Okej. Idź spać dalej. A teraz ty, mój mały dzieciusiu ukochany. Już to tak daję tą wodę. A masz tu twoją rękę, zapomniałam. A, jeszcze raz muszę cię umyć, bo zapomniałam, że ty teraz się dopiero... Serio dopiero teraz zrobiłeś tą kupę? Tu. W sumie zrobiłaś? Tu. Chodź do tu. I też masz zabawkę.
Okej. Mogę dołożyć? Okej. Ojcz, nie pytajcie. Dobra, mój mały kawalerze. Teraz ty. O nie płacz, nie płacz. Ja was na serio przepraszam, widzowie, no ale mój pies nagle chciał pić i jeść. No kto to widział, no. Nie tu. O. Hop. Hop, hop. Natan, ciszej oglądaj ten film twój. Okej. Dobra, nie wiem, co będziesz robić, ale my dzisiaj nic nie jedziemy. Dobra. Minęło kilka godzin. Ojcz. Nie wiem, co, ale mój cały dzień wpłynął na cały wieczór, a Emilka nadal śpi w ten wieczór, więc idę do Emilki, a mama mnie prosiła, żebym przyniosła dziedziusiom, tam przyniósł dziedziusiom smoczki, bo muszą już nosić te smocki jak ja z Emilką, mimo że nie mamy naszych smocków. Plosy. Dzięki na ten. Wsadź Kubusiowi. A Zuzi. Wsadzę sobie. Kiedy leć, leć. Już nie śpię. Właśnie, mężu, bo ty się musisz przebrać, bo ty idziesz do pracy teraz. Dobra, dziecko, zaprowadzę cię do tej Emilki, bo ty się tam jeszcze pogubisz. Tata, nie pogubię. Pogubisz, pogubisz. Ech, dobra. Jestem. Idę do Emilki. Emilka, co? O, nie śpisz, ja myślałam, że śpisz. No nie śpię. Powiem coś, bo mi się nudzi. No mi też, poczekaj. Nie, a ja nie mogę tego. Nie wiem, możemy się pobawić moimi figurkami lub klampetami. Dobra, to klampetami. Klampecie będzie złapać nie mogę. Zjadłaś obiad? Tak. Kolację też. Tosty sobie zjadłam, bo leżał. A ja wypiłam kakałko i czekoladę zjadłam. Super, super. Czup, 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 czup. Tu, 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 tu. Nie wiem dlaczego, ale ten dzień jest taki krótki. Bo on często nic nie robi.
Dobra, odkładamy klampety, bo ja muszę już iść spać. To szybko ci dzień minął. Dobra, idź spać, Nala. O, tata, wróciłeś z pracy? Tak, wróciłam z pracy. Jesteśmy... Pium. O, wróciliście dzisiaj, a dzisiaj miałam dzień w piżamie, to idealnie, mężu, przebieraj się. Dobra, to... Ej, Julia się obudziła i Kubuś. Masz dzieci, bo ja nie, ja idę spać, bo ja dzisiaj nie spałam. Ale tata, panie Bolówku, bo ja cię szukałem. To chodź, panie Bolówku. Wyłączamy telewizję i włączamy lampeczkę i możemy iść spać. Dobra. Okej, ja też mogę już iść spać. I tak właśnie wyglądał dzień Natana. Krótki. On krótko spędza, w sumie długo, bo tyle czasu mu minęło, ale film w filmie jest krótko. Ogólnie pokażę wam coś. Dobra, lifehack, jak zrobić fajne, fajne ubranie. Poczekajcie. Dobra, zaczynamy. Jak wam się nie spodoba, to nie musicie robić. To jest to? Nie, to nie to. Czekajcie. Czy to? Nie pamiętam, które to było. Dobra, weźmy to, to raczej było to. Okej. To. To. Nie wiem, mi się podoba te ubranie. Bo jak ja mam zrobione u siebie na telefonie. Okej. Jest takie wyjściowe, więc no. Nie to? To. Dobra, i to wszystko. Polecam te ubranie. Pa!